Let's go!
Lubisz latać samolotem?
Nie, raczej wolę unikać.
Niestety nie wziąłem okularów przeciwsłonecznych.
Nasza podróż samolotem dobiega do końca. Dobrze, wylądowaliśmy, jest godzina 13:41, jesteśmy na miejscu na lotnisku w Tel Awiwie. Garbi, które twoje testy w życiu? 15?
To już rutyna. Let's go!
Maciej, jak tam u ciebie podróż autokarem teraz w Berlinie na lotnisku, wyspany, wypoczęty?
A dziękuję. W miarę wyspany. Dobre jedzonko mieliśmy w podróży.
Trzy światy.
Tak, bardzo dobre. Zawsze jeden z plusów podróży to jedzenie z trzech światów.
Lubisz latać samolotem?
Nie, raczej wolę unikać. Ale jak już start minie, to jest ok. Najgorszy start, myślę.
Podróż do Berlina minęła bardzo fajnie, także czekamy teraz, aż wylądujemy w Tel Awiwie i zobaczymy te piękne widoki.
No ty już jesteś gotowy na wysoką temperaturę, bo tam ponad 30 stopni, także krótkie spodenki, także jesteś przygotowany, sprawdzałeś pogodę.
Tak, przebrałem spodenki. Tak, sprawdzałem. Niestety nie wziąłem okularów przeciwsłonecznych. <laughs>
Hello, hello, how are you?
Bartek, my guy, what up? Polish fans, what up? We to Israel. Big things coming. Stay tuned.
Artur, co ty robisz? Stresujesz się przed lotem i dlatego czytasz jakieś różne tutaj rzeczy?
Nie stresuję. Trzeba się rozwijać w każdym możliwym momencie. Cieszę się, bo nie leciałem 2 lata i taką czuję wewnętrzną ekscytację przed lotem.
Lubisz latać?
Nie mam z tym problemu.
Emergency lighting will guide you to an exit. In an emergency, leave all baggage on.
Jak lot? Wszystko w porządku?
Tak, wszystko w porządku. Przydałyby się jeszcze tylko gniazdka, no ale nie mam samolotu.
Panie prezesie, jak się czujemy?
Rewelacja, fantastycznie.
Jak lot?
Super, wszystko przebiega zgodnie z planem, począwszy od podróży autokarem.
Jak zabijał pan czas w trakcie lotu?
Jak zabijamy czas?
Tak, tak jest. Dokuczał pan tak pasażerom z tą kamerą.
Dużo czytamy, dużo czytamy.
A co pan czyta? Co pan czyta?
Paulo Coelho teraz i Umberto Eco ostatnio skończyłem.
<laughs> A, okej.
Klasyk.
Pan Grzegorz Erdeli?
Dzień dobry.
Jak dieta?
Dieta zaczynam od...
Cud? Cud. Schudnę, będzie cud.
Dieta kiwi, jem wszystko oprócz kiwi.
Okej. <laughs>
Nasza podróż samolotem dobiega do końca. Wyruszyliśmy parę minut po godzinie 8 z lotniska Brandenburg w Berlinie. O godzinie 13:15 spodziewane jest lądowanie w Tel Awiwie. No i od razu tam na lotnisku prosto czekają nas kolejne testy.
Na to wyjdzie.
Jak ci się, Artur, na pierwszy rzut oka podoba Tel Awiw? Przez to twoje okienko?
Ciężko cokolwiek powiedzieć, ale palmy są. To jest najważniejsze.
Dobrze, wylądowaliśmy, jest godzina 13:41, jesteśmy na miejscu, na lotnisku w Tel Awiwie. Tam za mną nasza drużyna. Czekają nas najpierw testy na obecność koronawirusa, trochę formalności, wyjazd do hotelu, no i jesteśmy na miejscu Final Four FIBA Europe Cup.
No to teraz tradycyjnie przed nami kolejne testy. Testy na lotnisku w Tel Awiwie. Andrzej, które to będą twoje testy PCR? Liczysz jeszcze?
Nie, nie liczę, nie wiem.
Garbi, które twoje testy w życiu? 15? To jest rutyna. Panie doktorze, jak pan ocenia ten punkt tutaj wymazowy na lotnisku w Tel Awiwie, tak na pierwszy rzut oka?
Tak prowizorycznie przygotowany, no ale dają radę.
Jak tam lot minął?
Dobrze, bez większych turbulencji.
No bo to był debiut, nie? W powietrzu.
Debiut, tak, debiut w powietrzu.
Debiut.
Tak wysoko jeszcze nie byłem.
O. No dobrze, jesteśmy już po testach covidowych, także teraz wychodzimy już na zewnątrz lotniska, czekamy na autokar, udajemy się do hotelu w Tel Awiwie, czekamy na naszego kierowcę. Jarek, jak tam po podróży, wszystko w porządku?
Bardzo dobre wszystko.
Pierwsze wrażenia w Tel Awiwie?
Piękna pogoda.
Gorąco, ciepło, co?
Tak, piękna pogoda. Teraz to wskakujemy spodenki krótkie i na trening, nie?
Thank you very much for your help. Good luck, guys. Thank you, thank you. Jak tam minęła podróż, co tam się działo w samolocie?
W samolocie widoki piękne, jak zawsze w samolocie. Trochę miałem ograniczony widok, bo akurat miałem <laughs> przez okno, widziałem skrzydło samolotu, ale generalnie bardzo fajnie. Podróż spokojna, lądowanie spokojne, tak samo jak start. Więc czekamy na dalszą przygodę.
Ciepło, nie?
Bardzo ciepło. Ja bym tu mógł mieszkać. Muszę się przeprowadzić chyba.
Czyli lubisz ciepłe klimaty, nie lubisz zimy.
Pomyślę. Nie lubię zimy, tylko pies by marudził, że za gorąco.
Kuba po takiej podróży to głodny, co?
Głodny, jak wilk.
Podwójna, potrójna porcja.
Nie wiem, czy Maciek nie zje wszystkiego.